Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer i teraz w kolejnym odcinku, moi drodzy, z Phasmophobii. Tak, dzisiaj lecimy na Edgefieldzie. Ja tutaj w szlafroczku oczywiście, bo za niedługo do roboty, także kto wie, ten wie, ale jest tutaj dużo nowych ludzi, więc ja tutaj mam dzisiaj drugie zmiany. Więc zawsze przed drugimi zmianami, kurczę, wstaję trochę szybciej, żeby nagrać po prostu wam właśnie odcinas na kanał, żebyście mieli co oglądać, chociaż jeden, kurde, wiecie, materiał, żeby był. Także lecimy sobie na Edgefieldzie, moi drodzy, na koszmarze, jak to zawsze u nas po prostu jest, także no, dużo nowych wysybów subów miałem, także tutaj trzeba oczywiście odczytać, bo wczoraj się zdziwiłem, nie wiem, co się odpieprza, jeżeli chodzi o to, bo wczoraj naprawdę ilość subskrypcji nagle wysrała w kosmos, także no.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. New intel. Reports of light twitching.
Seriusek dał mi subskrypcję, Pan Lisu, kurczę, Bidon, Omes to ziomal, kurczę, są tu już mamy, Lul, dziękuję bardzo wszystkim tym za subskrypcję, kurczę, nowym subskrybentom, bo to są nowe wczoraj suby.
Possibly harmless, but be careful out there.
Także ja dziękuję wam wszystkim za subskrypcję, naprawdę jestem bardzo, bardzo wdzięczny, że ze mną jesteście i że dołączyliście do community, moi drodzy, także mam nadzieję, że wy się tutaj nie zanudzicie. No i co? No i bez zbędnego gadania, kurczę, lecimy, moi mili. Kylie Walker, Walker, MF, świeczka, paranormalne zdarzenie, spoko. No okej, zobaczymy co tam, jak tam gierka nam się zaprezentuje. Moje chęci dzisiaj, moi drodzy, nie są za duże do roboty, no ale cóż, jest jak jest. Poniedziałek, musi to minąć i wtedy wiecie. Wtedy wiecie jak jest. Poniedziałek minie, to będzie już z głowy. Ojej, no, jeżeli lubicie odcinek z Phasmą, pamiętajcie. I ogólnie serię z Phasmą albo odcinki na tym kanale, o lajkajcie się, pamiętajcie, bo dlaczego by nie? Mi to na pewno pomaga troszkę. Subskrypcji, jeżeli jeszcze nie macie, tak samo jak właśnie tutaj subskrybenci nowi. No i komentarz, jeżeli tylko i wyłącznie macie taką ochotę, moi drodzy. No i lecimy z giereczką po prostu tutaj z tych naszych pierdzieleń. Dobra, Cursed Object, moi drodzy. Czy jest to jakaś Ouija? Niestety nie tym razem. Jakiś bonerek tutaj chyba też nie. No dobrze, dobrze. No dobrze, dobrze. Nic tutaj nie widzimy póki co. Chodźmy do piwni sobie zerknąć, wiecie, bo czemu by nie? Światełko on, siemano. Siemano kolano. No, nie ma hide spotów w szafkach, co jest lekkim problemem, tutaj bym powiedział, ale... No, zobaczcie, jak trochę tak gadam zamulony i mam troszkę inny może głos, nie jestem pewien. O, wow. No nine. Dobra, weź co, papier. Okej. Okej, zaczynamy. Widzę tutaj fajnie rozgryweczkę. Okej, miło, miło. O, to sprawdziłem, ile EMF tutaj był. A wiecie co? A, pieprzę to. Okej. Miło, miło, bardzo miło. Miły początek gierki. Taki, że nie zdążyłem zrobić zdjęcia duchowi i mamy interakcję 1. Ostatnio naprawdę zdjęcia, jeżeli chodzi o duchy, które znikają w sekundę, są naprawdę częstym przypadkiem, moi mili. Nie wiem. Jak oglądacie odcinki, to wiecie na pewno, więc to ja... O Monkey Pawa, więc raczej został tylko i wyłącznie Voodoo Doll tutaj. Ale fajnie, jakby się też Bonerka znaleźli, więc jest to piwnica ogólnie, jeżeli chodzi o ducha, tak mi się wydaje, ponieważ Freezing Tempsy tam, się Freezing Tempsy, Freezing Breath był, więc who knows. Tutaj też nie ma hide spota, tutaj jest hide spot, okej, spoko. Może w tym pokoju, hello, any boner here? No i tak tutaj nic nam nie da znalezienie bonera, ponieważ mamy zdjęcie interakcji 1, więc jest to dog shit ogólnie. Okej, mamy lalę, tak jak mówiłem, tutaj hide spota nie ma. Dobra, zobaczymy jeszcze w tym jednym pokoju. Że to jest kolejna gra na Edgefieldzie, kiedy nie znajdziemy bonera, bo po prostu... Okej, tak myślałem, że jest w tym pokoju, tak w głębi serca wierzyłem w to. No ta interakcja 1 z gówna, no nie wiem, ta gra mnie tak skamuje ostatnimi czasy, jeżeli chodzi o resp ducha, który znika po sekundzie. Naprawdę. No ale dobra, no co zrobisz, nie? Już tutaj światło wypieprzył, no co za gnój. Hello, you here? Dobra, no wyrzucę itemy, no tak myślę, że jest tutaj kolega. Tak mi się bynajmniej wydaje. Co zapalmy światło troszkę, co? Bo tutaj fajnie jakby światełko było. I tutaj też sobie, okej, dobra, nice. I teraz jest spoko. Teraz jest spoko, moi drodzy, teraz jest spoko. Iś. Ło, pięknie, dobra. O, czemu tam było ten? A, bo pada śnieg, no właśnie, dobra, okej. Na psychę, okej, mamy tutaj zdarzenie paranormalne i wszystko. Weźmy sobie Spirit Boxa, weźmy sobie to i weźmy sobie książeczkę. Bo weźmy sobie igłę, bo tutaj, kurczę, no eventa zrobił, więc nie wiem, ile psychy mi tutaj to zabrało też, nie chcę ryzykować za dużo. To jest po 11 stopni 12, tak optymalnie. No tutaj jest po 3, więc no jest to na 100% ten pokój. Jest to piwnica po prostu, najzwyczajniej na świecie. Czy jest to też obok to tutaj, czy to się całe zalicza? Niestety tak. Więc nie wiem, gdzie bardziej tutaj się rozstawiać, czy... Okej, chyba już wiem jednak. O kurde, jak ładnie wylądował ten. No widziałem, że to jest to, więc jakby proszę nie skamować, dziękuję. Okej, dajmy mu tu książkę na środku samym. Are you here? Are you close? How old are you? Are you friendly? Okej, chyba, moi drodzy, nie jest to Spirit Box. Bardzo możliwe. Okej, tym razem zrobię ci zdjęcie pecie denty. Okej, mamy zdjęcie ducha 3. Okej, nie jest to Phantom wtedy w takim razie. On się bardziej ryzuje tutaj, co jest najśmieszniejsze. No ogólnie całkiem interesująca sprawa. Tam tutaj będziemy musieli na dwie lokacje grać niestety. Nie, nie lubię tego, ale no cały obszar to cały obszar, nieprawdaż? Niestety. Tu zapalmy sobie światełko. A, tu też nie ma już. Are you here? Are you close?
Okej, no Spirit Box raczej na pewno nie. Okej, dobra, dobra. Albo jest zakryty, no. Okej, what the fuck? Wypieprzyło światło w całym pokoju? Czy w całym domu? Ja, no, agresor taki troszkę, powiem wam. Dobra, dobra. No, jest on ogólnie aktywny, naprawdę, więc ciekawe, ciekawe. Onichan może jakiś, coś takiego? Może być, może być. Dobra. Ja wezmę dwa krucyfiksy od początku, moi drodzy, i drugą księgę, dlatego żeby postawić w tym drugim, wiecie, drugiej części tej piwnicy, bo no... Trzeba raczej tak zadziałać, a też nie chcę, żeby on zhuntował, więc trzeba zagrać to spokojniej troszkę niż zwykle. Okej, tutaj mamy ręcz ogólny, więc tutaj postawmy krucyfiksa i tutaj dajmy krucyfiksa. Okej, mamy pismo ducha, moi drodzy, okej, okej. To pismo na marny brałem w takim razie troszeczkę, no ale dobra, okej, jest, jest. Mamy to tutaj, pisemeczko, elegancko, pismo ducha, okej, mamy takie duchy do wyboru. U, spoko, spoko. Spoczko, spoczko. Spoczko, spoczko, moja foczko. A tutaj jeszcze piszą, to ja się cofnę, zrobię zdjęcie sobie, no co no. Why fucking not, man? Interakcja będzie czy pismo ducha? Pismo ducha, okej. Okej, okej. A freezingi jak tam się prezentują, żeby nie było, może wiecie, może będziemy mieli dwa dowody już. Ale 2 stopnie tutaj chyba więcej nie. Nie chcę, żeby mnie wchodził kolego, bo no, moja psychika nie jest już na wysokim poziomie raczej, ale patrzcie, nie jest to Oni, a to jest to takiej, kurczę, Tchajo podobne takie, bo strasznie, kurczę, tych eventów robi, ale może też tripuje. Przepraszam, moi drodzy, ale odcinki zazwyczaj jak mam drugie zmiany tak się prezentują, czyli głównie ziewanie, niestety. No, nie jest to dziwne chyba. Nie jest to w sumie dziwne. Jak dopiero się wstało i się jeszcze, wiecie, nie ogarnęło, tylko to się wstało i od razu nagrywka, nie? To tak to jest. Okej, czy tutaj jakieś Orbiksony latają? Nie widzę żadnych Orbiksonów. No, Orbiksonów nie widać. No postawmy na razie sobie tutaj tą jedną kamerę. No rzucił tam tym sprayem sobie. No tutaj, dobra, okej. Aparat. Tutaj, dobra. Gdzieś, dobrze, interakcja 3. Bardzo ładnie. Dobra, czas na sól, moi drodzy. Dajmy tutaj jedną, tutaj jedną i tutaj jedną. No ładnie podrzucasz tym kolego, nie ma co. Duo flip, jakiś poltergeist może, bo teraz tak trwa szybko te interakcje. Can you step in salt, please? Jest to możliwy polter w razie co, więc no trzeba mieć to na uwadze. No rzuca, rzuca tymi itemami, naprawdę. Rzuca, rzuca.
No, temperatura nie spada zbytnio. W Rajfik nie jest to możliwe, że powinien stepnąć. Can you step in salt? Okej, mamy stópki, moi drodzy. Ła, wiła. Jakbym wiedział, to bym, kurczę, nie robił zdjęć tych innych tym. Poltergeist, jest to możliwe, okej. Mam to na uwadze w takim razie, ponieważ demon, kurczę, myślę, żeby już dawno ogólnie spalił krucybomby, nie? Tak właściwie. Więc jest to interesujące, nie powiem. Dobra, quest pod świeczkę, także pójdziemy pod świeczkę sobie. No, a to co ja zrobię? Zdjęcie tych drzwi, bez sensu. Mamy full już, kurczę, notatnik, że tak powiem tutaj. A nie może być Tomek, więc... Nic. Nie ma sensu. Dobra. Projektorów nie musimy brać ani nic takiego. Po prostu weźmy sobie świeczkę jedną i weźmy sobie kadzidełko i myślę, że to tyle. Huntem jedynie możemy wykreślić Mylinga. Wiecie, cichy huncik, nie? Poza tym to niezbyt. Okej, stepujesz. Can you blow this candle, please? Ty, ty, ty. O to zdjęcie, no sadgę, ta gra mnie tak troluje ostatnimi czasy, że to jest niesamowite. Kylie, can you blow the candle for me, please? Dobra, no trzeba, żeby zblowowała to po prostu najzwyczajniej na świecie. Musimy Hunta wywołać albo sam z siebie. Mamy voodoo dolla, więc możemy sobie wywołać tego Hunta. Ale mówię, krucyfiksa mamy ładnie rozstawiony na cały obszar, więc demon by raczej mi się wydaje, że już to spalił. Nie tracąc czasu, moi mili. Skoro jest tam już świeczka, to weźmy, wyrzućmy kadzidło tutaj sobie szybko. I chodźmy po kolejną świeczkę, żeby może, wiecie, był trochę więcej procent szans na to, że rzeczywiście tą świeczkę zgasi, żebyśmy nie czekali 1000 lat. Szczególnie, że spawn na tej mapie jest całkiem bliski, jakby nie patrzeć, więc myślę, że to byłby dobry pomysł, nieprawdaż? Nie zgasił? Nie. To nad nim jedną świeczkę tutaj jak się zrespił. O ty kurewko. To nie jest hunt, o ja pieprzę. Się trochę zesrałem ogólnie, nie słyszałem zamknięcia drzwi. Dlatego pewność nie była tutaj duża. Ale still that was fucking scary, I must admit. No, czasami takie duszki, kurcze. Can you blow the candle, you bitch? I'm not scary. You're not scary, bro. You're not scary. No może trochę dalej, bo tak mi się wydaje, że trochę dalej się zrespił. Blow the candle, come on. Ale te świeczuszki mają klimacik, co? Kurczę, bynajmniej tego tieru trzeciego, takie w lampionach tych. Spoko, spoko. Weźmy sobie, moi drodzy, drugi smudge w razie co. Jednak fajnie, jakbyśmy mieli to w ekwipunku. Jakby nie patrzeć. O, dotknąłeś światełko. Wow, niesamowite. No, ale demona to ja, moi drodzy, na pewno wykreślę, co jak co. Myślę, że jest to niemożliwe, żeby to był demon. Bardzo agresywny, kurczę, po prostu poltergeist mi się wydaje. Bardzo agresywny poltergeist.
Z tego by wynikało. No kurczę, rzuca tymi przedmiotami, naprawdę. Nice throw, man, nice throw. Can you hunt? Zapalam to, gościu. O, wiatraczek odpala, to chyba też na poddaszu mieszka jak ja. Dobra, wiecie co? Idziemy chyba po prostu odpalić sobie hunta. I posłuchać, czy może jednak nie jest to Myling w razie co, bo no. To się odpieprza z tymi. Czy wy to widzicie? Okej, już się trochę odbugowało, ale what the fuck was that? A nie, Boże, <laughs> myślałem przez chwilę, że to jest Willow Street. Po prostu szedłem sobie tam, wiecie, do garażu jakby, po tego Voodoo Dolla, przecież Voodoo Doll jest tutaj w tym miejscu. I tu jest hide spot, więc też miło. Dobra, no i co? Tutaj dajmy sobie tutaj tego kadzidełko z jedno i zaraz sobie, no, działajmy. I posłuchajmy głęboko, jak tam prawie piszczy. Mogę w serce? Okej. Chyba nie mogę. Nie no, słuchać go z samego dołu, moi drodzy, to jest raczej poltergeist. Na pewno nie Myling, no. Ale dyszę. Ale jestem dyszyciel. A to zgaśmy tylko, żeby nie było. Tutaj Q. Get lost. O kurde, many. Many. Many Manowicz. Ocie Florence. To było interesujące. Interesująca interakcja. Nie powiem. Musimy stąd jak najszybciej spieprzać, żeby drugiego hunta nie zaczął, bo nasza psychika wynosi 0 raczej. Tyle wbiliśmy tych. Remont na koniec. Nara. Dobra, okej. No mówię, no, demon raczej by już dawno krucy ogólnie kruce palił, mam wrażenie. A Myling na pewno to nie jest, więc tutaj zostaje jedynie Poltergeist, którego już podejrzewaliśmy tam przedtem, jak rzucał tym sprayem sobie. Więc myślę, że możemy śmiało uciec, no. Szkoda tego pierwszego zdjęcia, niestety. No ale jakby rzuciło tym we mnie, no i jedno gwiazdka, chociaż już mogło chociaż te dwie dać, a nie jedno. Jedno trochę gówniano, no ale cóż. I jest to, moi drodzy, Poltergeist, tak jak podejrzewaliśmy.
Welcome back.
Szkoda, że znowu gra nas oskamowała na te pierwsze miejsce, się na te pierwsze zdjęcie, gdzie on się zrespił i nagle zniknął.
I've got some jobs ready for you.
No szkoda, ale no tak już niestety jest, moi drodzy. No i co? 15 minut odcinka, całkiem tak stabilnie myślę. I ja dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że oczywiście wam się spodobało. Jeżeli tak, pamiętajcie o lajkensie, o subskrypcji, jeżeli jeszcze nie posiadacie, komentarzu. I w sobotę, moi drodzy, o godzinie 19 albo wcześniej jeszcze dam znać, kurczę, jakoś na odcinkach, będzie podejście na Sunny Meadows na trybie obłędnym, jeżeli chodzi o czaszkę 6X. Także zobaczymy, czy nam wyjdzie. Wątpię, ale możecie wpaść. Także ja dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, moi drodzy, do następnego i pa pa.